Witam wszystkie osoby spod znaku Strzelca. Oczywiście inne osoby również, ale zwłaszcza te osoby, które się urodziły pod znakiem Strzelca, bo będzie dzisiaj horoskop na sierpień 2020 roku dla właśnie takich osób ze Strzelcem w znaku zodiaku. Tym znakiem, znakiem Strzelca, opiekuje się żywioł ognia. I w związku z tym osoby, które <clears throat> przepraszam, urodziły się pod tym znakiem, są bardzo takimi osobami energicznymi, pełnymi entuzjazmu, świetnie komunikującymi się z innymi ludźmi w różnych sferach. Mogą to być osoby, które odpowiadają za komunikację w firmie, czy za public relation, czy dziennikarze, czy pisarze, ale też wykładowcy, czy inne osoby, które muszą sprawnie komunikować się i przy okazji przekazywać swoje myśli w sposób taki pociągający dla innych. Dobrze. Czyli co strzelce, co osoby spod znaku Strzelca czeka w sierpniu 2020 roku. Prosimy tarota o pokazanie. No i właśnie, bardzo taki ogniste tło nam się pokazało. Królowa Buław. <coughs> Buławy symbolizują taką właśnie ognistą energię w tarocie. Symbolizują działanie, symbolizują również taką bardzo dużą energiczność, pewność siebie również. Więc bardzo taka fajna i adekwatna do tego horoskopu energia nam się tutaj pokazała. Zobaczymy, co w poszczególnych tygodniach będzie. Jeżeli chodzi o emocje, uczucia, to jest niesamowite, bo się pojawiły pierwsze dwie karty, takie, które pojawiły się wczoraj w horoskopie Na najbliższy tydzień. Ja czasami mam takie wrażenie, że pewne karty pojawiają się cyklicznie. One gdzieś tam krążą, krążą i się potem przestają pojawiać, a potem znowu takimi kartami są <laughs> wędrującymi, można tak powiedzieć. Co dla strzelców w sferze pracy i finansów? No tutaj się pokazuje bardzo dużo dobroci, że tak powiem, w sferze wydarzeń. I taka karta rada dla strzelców na sierpień. W sferze uczuciowej pokazana jest energia świata. Energia świata to jest taka energia, która mówi nam o tym, że albo będziemy gdzieś podróżować, być może nasze emocje, nasze uczucia się spełnią, być może spotkamy kogoś albo właśnie z kimś bliskim pojedziemy na jakieś tam wojaże zagraniczne, ewentualnie może kogoś poznamy, takiego, kto jest obcokrajowcem. Ale niekoniecznie, bo jeżeli chodzi też o sferę uczuciową, to jest możliwe to, że my będziemy czuli się spełnieni, będziemy czuli się na swoim miejscu, jeżeli chodzi o nasz związek, czyli niekoniecznie to musi być wyjazd, to równie dobrze może być takie poczucie, że jestem z właściwą osobą i we właściwym miejscu życia. Tym bardziej, <clears throat> że tutaj mamy kolejną kartę, która mówi o takim poczuciu spełnienia, osadzenia, o takim poczuciu bezpieczeństwa. To jest bardzo taka stabilna energia, czyli no, raczej skłaniałabym się ku temu, że emocjonalnie będziemy się czuli w sierpniu, w pierwszych dwóch tygodniach sierpnia na pewno spełnieni. Kolejne 2 tygodnie w sferze uczuciowej przyniosą strzelcom no właśnie trochę takiego ognia, ale to jest taki pozytywny ogień, ponieważ może się zdarzyć taka historia, że będziemy nie wiem, jak to ująć, ale będziemy na przykład w jakichś takich sytuacjach, kiedy okaże się, że to ten związek, w którym jesteśmy, albo w który wchodzimy, to nie jest taki nudny związek właśnie, <coughs> przepraszam, taki cieplutki, stabilny i nic się w nim nie dzieje, ale jest to związek pełen namiętności, pełen dziania się, pełen takiego ruchu i pełen ognia właśnie. I my czujemy się w tym bardzo, w tej energetyce będziemy się czuć bardzo dobrze. I otwierać się będą przed strzelcami w końcu sierpnia jakieś nowe możliwości dotyczące spojrzenia na relacje uczuciowe, bo As mieczy jest energią nie bezpośrednio dotyczącą emocji, ale myśli i komunikacji, więc być może będzie sprawa dotyczyła jakichś rozmów między daną osobą a jej partnerem czy partnerką, ale to będą takie rozmowy, które przyniosą bardzo wiele nowych możliwości, czyli jeżeli coś gdzieś tutaj było, okaże się niedopowiedziane, czy było nie takie, jak byśmy chcieli, to ostatni tydzień sierpnia powinien strzelcom przynieść właśnie może chłodniejszą atmosferę, chłodniejszą w znaczeniu nie zaniku uczuć, ale tego, że bardziej będą się koncentrować w relacjach na rozmowach, na budowaniu porozumienia takiego mentalnego, czy takiego dotyczącego samej relacji, ale nie będzie to, nie znaczy ta karta niczego złego, co by się miało ewentualnie wydarzyć. Jeżeli chodzi o sferę materialną, to muszę tutaj powiedzieć, drogie panie i panowie spod znaku strzelca, że sierpień będzie Wam bardzo mocno sprzyjał. Zacznie się taką energią, która przyniesie ogromne zadowolenie, poczucie takiego ogromnego spełnienia, poczucie tego, że to, co żeśmy do tej pory wypracowali, ma bardzo dużą wartość i możemy czerpać już owoce z tej naszej pracy. I naprawdę będzie to taki tydzień, pierwszy tydzień sierpnia, który z pewnością wiele osób będzie wspominało jako taki cudowny, taki obfitujący w różne dobre zdarzenia, w różne miłe gesty i po prostu taki, który będzie pokazywał pozytywne efekty naszych dotychczasowych działań w zakresie pracy i finansów. Jest to kontynuacją tego, jest to tym bardziej możliwe, że kontynuacją będzie w kolejnym tygodniu bardzo duże zadowolenie i wręcz świętowanie z rodziną, z przyjaciółmi. To jest czwórka buław, to jest taka karta bardzo dużej stabilizacji, bardzo takiego właśnie, tak jak tutaj jest pokazane, ognia, ale takiego ognia w znaczeniu pozytywnym, takiego ognia zarówno w zakresie działań, które będziemy podejmować, jak i również celebrowania tego, co żeśmy już uzyskali. Możliwe jest też to, że te nasze owoce naszej pracy przysporzą szczęścia, przysporzą być może jakichś inwestycji w zakresie domu i rodziny. Być może to będzie się wiązało z kupnem albo domu, czy doinwestowaniem tego, co nam brakuje, na przykład w wyposażeniu domu, ale bardziej ta karta według mnie wskazuje na taki dalszy ciąg celebrowania poczucia satysfakcji z wykonanej pracy i satysfakcji z tego, co już posiadam. Król buław. Znowu się pojawiają tutaj król buław z królową buław, tak jak było to w czytaniu tygodniowym. Mimo że karty były bardzo dobrze potasowane, ale jednak gdzieś te energie tutaj krążą. Król buław jest też taką bardzo ognistą, energetyczną energią, no ale rozumiecie Państwo, o co chodzi. Król, tak jak i królowa, on już dużo przeszedł, on już ma bardzo duże doświadczenie, on wie, na co może sobie pozwolić, które sprawy można odłożyć na później bez szkody dla, powiedzmy, obowiązków czy dla finansów. On działa. To jest człowiek czynu. Więc być może będzie tak, że pewne jakieś tam sprawy, które są związane z pracą czy z finansami, w trzecim tygodniu sierpnia będzie trzeba może nie tyle odłożyć, co zrobić taką listę, które sprawy są takie na już, takie najważniejsze, które trzeba wykonać natychmiast, a te mniej ważne można będzie odłożyć na powiedzmy inny termin, po to, żeby w ostatnim tygodniu sierpnia jeszcze móc trochę poświętować, bo to jest znowu karta, która mówi o takiej po prostu beztroskiej zabawie, o cieszeniu się z życia, o cieszeniu się z tego, co się ma, o cieszeniu się towarzystwem przyjaciół, być może też rodziny. W każdym razie bardzo dobre, bardzo miłe towarzystwo i jakaś znowu, <laughs> tak jak tutaj, feta. Więc zarówno korzystnie materialnie, jak i wręcz powiedziałabym rozrywkowo ten sierpień się dla osób spod znaku Strzelca prezentuje, jeżeli chodzi o sferę finansów i pracy. Co w wydarzeniach? W wydarzeniach mamy coś, co będzie się jakby wykluwało. W pierwszym tygodniu sierpnia najprawdopodobniej przyjdą do nas jakieś informacje, jakieś idee. Możemy dostać jakąś na przykład ofertę interesującą albo jakąś wiadomość dotyczącą jakichś wydarzeń, na które żeśmy czekali, ponieważ karta Księżyca mówi o tym, że coś dojrzewa, ale w ukryciu. Czyli coś gdzieś wcześniej zostało zapoczątkowane, być może przy okazji energii nowiu Księżyca, i to coś się powoli zaczyna realizować, materializować. Ja myślę, że każdy z Państwa, zwłaszcza te osoby, które zrobiły sobie plany przy okazji nowiu, który był 20 lipca, te osoby będą miały możliwość sprawdzenia, czy rzeczywiście te plany się zaczynają pomału jakoś realizować, materializować. W sferze wydarzeń czeka nas osoby spod znaku Strzelca, bo ja na przykład nie jestem strzelcem, ale czeka nas tutaj taka bardzo wytężona praca, co wydaje się, że pozostaje trochę w sprzeczności z tą kartą cieszenia się, radowania się ze sfery pracy, finansów, ale ja myślę, że to nie jest sprzeczność, ponieważ właśnie taka praca bardzo Drobiazgowa, taka dbająca o szczegóły, taka praca rzemieślnicza, ale w bardzo takim korzystnym, pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ja to nazywam <laughs> na użytek własny mrówczenie, czyli coś robię, dziubię po kolei i tak wymrówczam. To przyniesie efekty właśnie również w sferze finansów i będzie powodem do radości, ale również, spójrzcie Państwo, ta energia też się odbija tutaj w sferze uczuć, bo dzięki temu, że budujemy, na przykład budujemy, bardzo się koncentrujemy na tym, żeby związek, który jest albo który nadchodzi, budować tak krok po kroku, no to daje nam to duże, duże poczucie bezpieczeństwa. Zresztą karta czwórki buław to jest również kartą, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa. Więc drugi tydzień sierpnia w sferze wydarzeń to jest taki tydzień, w którym owszem pracujemy krok po kroku, ale wiemy na pewno, że będziemy mogli z tego odcinać kupony. W kolejnym tygodniu sierpnia dla strzelców pojawia się nowa perspektywa, taka, powiedziałabym, uczuciowa. Być może ma to związek tutaj z tą kartą dziewiątki buław, bo <coughs> ten mężczyzna tutaj, ja pokażę może lepiej, on jakby wychodzi z tego lasu, rozgląda się, tak? W którym kierunku dalej mam pójść. Mam za sobą tę siłę. Być może as kielichów dotyczy właśnie tej sfery uczuciowej, że dostaniemy jakąś szansę, rozpoczniemy coś nowego, albo w związkach już istniejących, albo w związkach, które dopiero się kształtują, budują. Równie dobrze może to być też tak, że poczujemy takie odrodzenie emocjonalne, że gdzieś tam zmęczeni, znużeni poprzednimi tygodniami poczujemy, że różne troski czy różne trudności, które nas w jakiś tam sposób dotykały, czy powodowały gorszy nastrój, że one nas opuszczą i dostajemy jakby czystą kartę w zakresie doświadczenia życia, doświadczenia różnych emocji, pozytywnych emocji. Także no, ciekawa jestem, co tutaj dla strzelców się może pokazać, zamanifestować w świecie materialnym, ale też i duchowym. I w zakresie wydarzeń dla osób spod znaku strzelca w sierpniu mamy dziesiątkę mieczy.
To jest taka karta, którą można interpretować w taki sposób, że pokazuje ona umiejętność strzelców świetnego komunikowania się z otoczeniem. I tak jak mówiłam na początku, że to żywioł ognia jest opiekunem znaku strzelca, osób spod znaku strzelca i tutaj buławy główną rolę odgrywają, jeżeli chodzi o ten znak, ale w charakterystyce osób spod znaku strzelca jest również bardzo duża komunikatywność, duchowość, więc myślę, że tutaj możecie Państwo zabłysnąć gdzieś nawet być może na szerszej arenie, jeżeli chodzi o jakieś pomysły, czy o prezentację swojej wiedzy lub też umiejętności. Być może pojawi się jakiś kolejny tomik opowiadań, czy może jakaś książka zostanie ukończona, może, <coughs> przepraszam, dostaniecie Państwo propozycję współpracy czy pracę jako ktoś, kto na przykład wykłada, jakiś robi wykłady, czy prowadzi na przykład w internecie, tak? Bo to też jest taka komunikacja, może być na odległość. Więc no, myślę, że ten ostatni tydzień sierpnia dla strzelców może być takim okresem płodnym, który mimo tego, że mamy tutaj w sferze pracy tą fetę, ale być może jest to radość z otrzymania jakichś propozycji. A dla osób, dla których większą wagę, które większą wagę przywiązują do sfery uczuć, no to może się okazać, że ten ostatni tydzień właśnie będzie obfitował w taką umysłową obróbkę, mówiąc nieładnie trochę, tej relacji związkowej. Także tutaj myślę, że może się sporo podziać w znaczeniu takim pozytywnym. Karta Rada od Tarota, piątka buław. Taka bardzo, bardzo energetyczna karta, dlatego że piątki w ogóle są, wibracja piątki od strony numerologicznej jest wibracją zmiany, jest wibracją zmian, przemian, dziania się, ruchu. I tutaj też mamy tą kartę taką właśnie, nie dość, że piątka, to jeszcze buławy, a więc dużo dziania się. I karta ta radzi, żeby Nie obawiać się pokazywać siebie, swoich umiejętności przed światem, tylko działać. Działać i nie obawiać się krytyki, nie obawiać się tego, że możemy zostać źle zrozumiani. Jeżeli tak to będzie, to wtedy możemy zawsze coś wyjaśnić, tak? Więc myślę, że sierpień będzie dla osób spod znaku Strzelca takim miesiącem, który przyniesie naprawdę całą gamę ciekawych doznań, bo z jednej strony będzie i poczucie bezpieczeństwa, będzie też celebrowanie, będzie cieszenie się ze swoich osiągnięć, ale też i nowe możliwości, które przychodzą, też pokazanie siebie przed światem. No, bardzo myślę, że to będzie bardzo ciekawy i bardzo udany sierpień dla Was, strzelce, drogie strzelce, czego Wam serdecznie życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, za obejrzenie i zapraszam do subskrybowania kanału oraz komentowania. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.